Dzień dobry, witam w kolejnym vlogu. Wczoraj nagrywany vlog żniwny, jeszcze go nie złożyłem. Dzisiaj prasujemy już słomę, prasujemy, presujemy, tam różnie mówicie na to. U nas się prasuje. I co, zrobione już dwadzieścia jeden sztuk, idziemy zmienić siatkę. Kurczę, pole bronowane, tak jak jeździmy, było koszone tak, tak też było orane, a tata pobronował raz tak jak było orane i później w poprzek się kurde jeździ po tym polu, tak gibie się człowiek. Krzychu dzisiaj stylowo, klapki, skarpetki. Kurz zbożowy, najlepsze co może być. Dobra, trochę obleciało. Zmieniamy siatę. Lely się trochę naprasowała w tym roku. Zresztą pod pięć tysięcy chyba podchodzi bel. Cyk, wuch, gumeczka. Dobra, tu mamy zrobiony. Pozbierać syfy. Trochę tych belek wyjdzie. I tak wysoko koszone jest, żeby mniej słomy było. Ale z pszenżyta to jednak, jednak troszeczkę tej słomy zawsze jest. No i gruba słoma też. Są miejsca takie powypalane. Gdzieś na piasku. Albo na górkach, na glinach, tam gdzie słabiej wschodziło.
Dobra, jedziemy dalej. No, na poprzednim vlogu wspominałem. Yy, puścimy siatkę, żeby nie zapomnieć. Ładnie sypie tutaj te pszenżyto. Ogólnie w tym roku oziminy ładnie sypią. Jednak trochę deszczu tutaj było. Teraz taka susza jest od miesiąca. Nie no, od miesiąca może nie, ale dwa tygodnie to zero deszczu praktycznie. Wczoraj coś tutaj popadywało w okolicy, ale tutaj nas omijało. Na przykład tam, tam jest Giżycko, yy, Kruklanki, to tam tak lało. Z tyłu tam yy, Gołdap. No może Gołdap aż nie, ale tam pod te yy, Kowale Oleckie, takie tam miejscowości. To tam było czarno, tam na pewno padało. Zresztą było widać po niebie, że takie strugi z nieba. No i co? Fotel będzie się odzywał. To ten Piotrek tutaj kręcił tą kierownicą. Czasami są takie zawijasy. Nie wiem, węża gonił chyba albo coś. O, tak jak tutaj. Dobrze, że podbieracz szeroki, bo jak wcześniej w klasie mieliśmy te jeden dwa metra. No tam jeden cztery chyba było. To ciężko było manewrować właśnie w takich zakrętach. Wąski podbieracz zostawało z boku. Tutaj dwa trzydzieści chyba jest. Komin mi napierdzielał, ten urwał się gdzieś tam. Nie wiem, muszę to zobaczyć. Już tyle razy miałem tam zajrzeć. Już trzeci wypad z prasą i ten komin tu napierdziela mi o tą rurkę i o lampę. Już postojówka nie świeci, żarówka strząchnięta, ale kierunek jeszcze jest. Nawet nie ma kiedy się za to zabrać, taki zapierdziel. Wczoraj cały dzień Perkinsem jeździłem. Cały dzień jeździłem Perkinsem, to dzisiaj do Areski jak do Mercedesa wsiadłem. Fajnie wieje nam tak akurat przez te szybki przeze mnie. Taka klima, można powiedzieć. Bo czasami jak się jeździ albo z przodu, albo z tyłu wiatr. O Jezu. Wtedy to wytrzymać nie idzie.
No i taka to robota dzisiaj będzie. Ja sobie prasuję, zaraz przyjadą skończyć, bo tu awaria była. Na poprzednim vlogu mówiłem. Koło w bizonie. Trochę legów jest. Tam gdzie legi, tam zaraz jakąś zielenizną przerosło. Jak tutaj dołki. Prasówka to jednak piękna sprawa do słomy. To nie wiem, czy siatki mi za dużo nie podaje. Ale na słomie nie przeszkadza jak więcej siatki, bo te bele się tak nie rwą. I co, zrobione mam dziewięćdziesiąt sztuk, to co wczoraj skosiliśmy, około sześciu hektarów tam jest. Yy, teraz tam koszą dalej, tata odwozi dzisiaj. I nie prasuję dalej, no bo zdarzają się takie dołki zielone i chcę, żeby to przewiędło. Dzisiaj mamy, no jest tam gdzieś około dwudziestu pięciu stopni w cieniu. No i wiaterek taki fajny, dzisiaj fajnie wieje, wczoraj tak nie wiało tak jak dzisiaj. Słabiej to wiało wszystko, ale wczoraj paliło strasznie. Może gdyby nie ten wiatr, to by było jak wczoraj, no. I co, skończą tam i przejeżdżamy na te pole. Pole typu chwast. Zdesykowane. Już wcześniej mówiłem, że nie było pryskane na jesieni. Zima była jaka była, chwasty rosły cały czas. No i nie mogłem opanować chwasta, no. Rumianu narosło. Widać tutaj, gdzie takie ciemniejsze. To rumian, haber. Tutaj od brzegu jest przeleciane lancetem chyba. To lancet wypalił, później pryskane lentipurem w środku. Dwa, dwa czy trzy opryski, trzy opryski chyba. Mustang, lancet i lentipur. Lentipur zostawił, tak jak widać tutaj. Te ciemniejsze miejsca, to wszystko jest chwast. No ale zdesykowane i będziemy to ciąć. Najlepiej by to było z rozdrabniaczem, no ale znaleźć kombajn tutaj u nas teraz z rozdrabniaczem, to by trzeba było czekać z tydzień. A jest pogoda, no to trzeba ciąć bez rozdrabniacza, się sprasuje z nożami. Do boksu się wrzuci tą słomę i tam zdepczą. Na pole się wywiezie później.
Wieczorem jadę prasować dalej, także ja was tutaj nie będę teraz zanudzał taką jazdą, przejazdami z pola do domu i widzimy się wieczorem z powrotem na polu przy prasowaniu słomy. I co, mamy godzinę w pół do piątej. Radio ściszymy troszeczkę. Godzina w pół do piątej, mieliśmy jechać robić słomę, ale dla Krzycha nie wpadło do głowy to, że trzeba tatę zmienić w odwózce. No bo na dojenie trzeba. Takim to sposobem jedziemy, go zmienimy. Teraz ja będę odwoził. Także dalszej części prasowania nie będzie. Może jutro. Zobaczymy. A może jutro będzie wożenie słomy. Gdzie magazynier? Ty, magazynier! Gdzie łazisz?
Kurwa, po paliwo chodziłem, bo zaraz zielony zdechnie.
Kurde, lokowanie produktu będę musiał zrobić, bo warka jest naklejona. Witam kolejnego dnia. Trzeci dzień żniw. Można było skończyć dwa dni, ale oczywiście wczoraj o tej samej porze mniej więcej co, co pierwszego dnia bizon się zepsuł. Urwało kierownicę wiatru w koszu sitowym. I co? I trzeba było zjechać, no. Dzisiaj kończą. Hektar został wczoraj do skoszenia. I mamy poprzężycie. Tutaj taki klinik został im, gdzie tata pod lasem stoi. Całe G zostało, kończymy pszenżyto, zostanie tylko to sprasować. I temat pszenżyta mamy zamknięty. I co? Trzeba będzie organizować jakieś samochody, tiry, łódki, patelnie, tam różnie się to nazywa. I sprzedawać.